Zdając sobie sprawę z tych wszystkich oczywiście obaw, bo rzeczywiście no, wiemy, że Trump ma coś takiego, on tak bardzo próbuje Amerykanom pokazać, że jest silnym człowiekiem, który Putinowi się nie kłania, ale który trochę tak rozmawia z nim jak równy z równym. Yy, i, i, no ale koniec końców jest ten jego argument, że za mojej prezydentury żadnej wojny Rosja nie wywołała.
Nie miałem. Mhm.
Yy, ja staram się tutaj zachowywać taki, mam nadzieję, że zdrowy dystans, to znaczy nie wpadać, nie wpadać w przesadne nastroje emocjonalne, ani w jedną, ani w drugą stronę. No, pierwsza i podstawowa sprawa to to, że no, my nie mamy, jako Europejczycy w Polsce nie mamy tego komfortu, żeby sobie decydować, kto w Stanach rządzi.
Ale Polonia tam jest.
Wybiorą Amerykanie. No jest Polonia.
<laughs>
Polonia też jest podzielona. Polonia kiedyś tradycyjnie, kiedyś tradycyjnie głosowała bardziej na demokratów, jak pewnie większość imigrantów w Stanach.
Tak, też jest podzielona? Myślałam, że... Mhm.
Dzisiaj Trump na pewno może liczyć na ich poparcie i na pewno o nie zabiega. Zresztą Kamala Harris też o nie zabiega. No tam są przecież mm, słowa do nich kierowane na wiecach, są spoty kierowane do Polonii, no bo akurat tak się składa, że te swing states w tym roku są w dużej mierze zamieszkane przez Polonię i to, to wpływ może mieć. Ale no, o, o, Polo- nie zadecydujemy o tym.
No ale nie zadecydujemy, znaczy nie przeważymy głosów jakby.
W związku z czym my musimy, musimy być, mieć tę świadomość, że musimy być gotowi na współpracę, czy to z jedną administracją, czy z drugą. I mamy też doświadczenie współpracy jako Polska i z jedną administracją, i z drugą. Wiemy, czego się mniej więcej spodziewać po Kamali Harris, no prawdopodobnie kontynuacji polityki Bidena.
Czyli bezpieczniejszej dla nas polityki i dla Ukrainy.
A z drugiej strony, no właśnie nie chcę przesądzać, bo, bo, bo z drugiej strony oczywiście Trump ma niepokojące stwierdzenia, że dotyczące NATO, dotyczące Ukrainy. Ale z drugiej strony, no to przecież za jego pierwszej prezydentury w Polsce się pojawiły wojska amerykańskie, pierwsze, pierwsze kontrakty zbrojeniowe ze Stanami były, były zawarte, więc ja bym też nie wpadał w panikę.
Nagranie i produkcja Studio Plac.